Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia programu informacyjnego. Szanowni Państwo, w naszym serwisie nie zabraknie dziś informacji samorządowych. Porozmawiamy również z kierownikiem administracji osiedla nr 3 na temat awarii, które występują na terenie osiedla. Na zakończenie przedstawimy Państwu informacje kulturalne. Serdecznie zapraszam do obejrzenia programu. Rada Nadzorcza zaplanowana na 5 lutego nie odbyła się z powodu zgłoszonej niedyspozycji większości członków Rady. W związku z tym porządek obrad został przesunięty i dziś od godziny 18 w siedzibie Zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Górczewska odbywa się posiedzenie Rady z następującym porządkiem obrad. Punkt pierwszy – otwarcie posiedzenia. Punkt drugi – przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci – podjęcie uchwały w sprawie rozliczenia niedoborów na gospodarce zasobami mieszkaniowymi. Punkt czwarty – informacja w zakresie realizacji prac dotyczących uzgodnienia wartości majątku trwałego stanowiącego zasoby mieszkaniowe ze źródłami ich finansowania. Punkt piąty – podjęcie uchwały w sprawie regulaminu Funduszu Remontowego w Spółdzielni Mieszkaniowej Górczewska. Punkt szósty – uchwalenie planu rzeczowo-finansowego Funduszu Remontowego Nieruchomości Budynkowych na 2026 rok. Podjęcie uchwały. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie aneksowania umowy o pracę z zastępcą prezesa do spraw technicznych i eksploatacji. Punkt ósmy. Informacja rad osiedli. Punkt dziewiąty. Rozpatrzenie sprawozdań. Sprawozdania Zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Górczewska za trzeci kwartał 2025 roku. Podjęcie uchwały. Sprawozdania z wykonania planu finansowego Spółdzielni Mieszkaniowej Górczewska na 2025 rok za trzy kwartały 2025 roku. Podjęcie uchwały. Sprawozdania z wykonania planu rzeczowo-finansowego Funduszu Remontowego Nieruchomości Budynkowych za trzeci kwartał 2025 roku. Podjęcie uchwały. Punkt 10. Przyznanie premii za trzeci kwartał 2025 roku. Prezesowi zarządu panu Piotrowi Janczewskiemu podjęcie uchwały, zastępcy prezesa do spraw technicznych i eksploatacji panu Jarosławowi Mulczykowi podjęcie uchwały. Punkt 11. Informacja zarządu. Punkt 12. Sprawy wniesione. Punkt 13. Zamknięcie posiedzenia. Do obejrzenia relacji z posiedzenia Rady Nadzorczej zapraszamy Państwa już w najbliższy wtorek, 17 lutego o godzinie 18.
We wtorek 24 lutego o godzinie 18 w Klubie Nowy odbędzie się kolejne posiedzenie Rady Osiedla nr 3. Porządek obrad przedstawia się następująco. Punkt pierwszy – otwarcie posiedzenia. Punkt drugi – przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci – podjęcie uchwały w sprawie planu remontów mienia osiedla nr 3 na 2026 rok. Punkt czwarty – sprawa rozliczenia centralnego ogrzewania za rok 2025. Punkt piąty – omówienie spraw płynności kadrowej i polityki zatrudnienia. Punkt szósty – poradnik bezpieczeństwa w dostosowaniu do warunków naszego osiedla. Punkt siódmy – przyjęcie protokołów z ostatnich posiedzeń Rady Osiedla nr 3. Punkt ósmy – sprawy bieżące, wolne wnioski. Punkt dziewiąty – zamknięcie obrad. Panie kierowniku, w ostatnim czasie na terenie osiedla numer 3 doszło do awarii. Jest tutaj głównie awaria sieci centralnego ogrzewania w rejonie właśnie ulicy Irzykowskiego, również w rejonie ulicy Wyki mamy taką sytuację. Proszę powiedzieć, jak działania wyglądają w takich przypadkach, jeśli chodzi tutaj o Spółdzielnię Mieszkaniową Górczewska, jeśli chodzi o administrację i właśnie MPWiK, co leży po stronie spółdzielni, co leży po stronie MPWiK. Wiele zgłoszeń też do nas również trafia w tym zakresie i mieszkańcy pytają, jak to wygląda.
Witam Państwa. Cóż mogę powiedzieć? A mianowicie, no, miałem przyjemność <laughs> ostatnią moją wypowiedzi przed kamerami, to brzmiało, że na osiedlu numer 1 i 2 są awarie. Całe szczęście nie dotarły, że tak powiem, nie dotknęły awarie osiedla numer 3. No niestety. Stało się, okres zimowy jest najgorszym okresem, jaki może być dla instalacji podziemnej. Tutaj no widzimy tutaj przy budynku, gdzie mieści się siedziba administracji, jest awaria centralnego ogrzewania na sieci ciepłowniczej i ona dosyć dawno, ponad 2 tygodnie temu się rozpoczęła, została dosyć szybko, bo trwało to dosyć długo rozkopanie, ta dziura była, no para wychodziła, ale całe szczęście Veolia nie wyłączała centralnego. Wyłączone było na jeden w zasadzie dzień, ale akurat niestety mroźny i to odczuli mieszkańcy. Nad ranem zostało to włączone i wszystko by było fajnie, dopóki nie pojawiły się kolejne oznaki niedobre tutaj, symptomy pękniętej rury. Niestety znowu para się ukazała na zewnątrz i dzisiaj Po raz kolejny zostało rozkopane i drugi fragment będzie naprawiany. Mam nadzieję, że dosyć szybko to uda się Veolii zlikwidować ten przeciek, który występuje, czyli prawdopodobnie wymienić, tak jak to było w poprzednim przypadku, fragment tej grubej rury sieci ciepłowniczej. No ale na domiar złego, na początku ulicy Wyki 1, na wprost wejścia, jest także awaria centralnego ogrzewania, czyli sieci ciepłowniczej i dzisiaj znowu tam rozkopano. No ten okres przejściowy między dużym mrozem a odwilżą powoduje właśnie to rozszerzenie. No jest to prawo fizyki i niestety te rury, które są już wiekowe, bo dawno nie wymieniane, no niestety pracują i pękają. Oprócz awarii tutaj na sieci ciepłowniczej mieliśmy także awarię wodną, gdzie było to pomiędzy budynkiem Irzykowskiego 4, szczytem budynku, a przedszkolem. No i tam się okazało, że to nie była nasza sieć podwyższonego ciśnienia zasilająca budynki Irzykowskiego, tam 2, 4, 6 i tak dalej, ale była to sieć MPWiK, linia MPWiK. To Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów wyłączyło wodę niestety w budynkach Irzykowskiego 8, 5 i 3. To są niskie budynki, ale niestety pozostały bez wody. To było bodajże no, grubo ponad jeden dzień, około 2 dni, bo i szkoła nie miała, i przedszkole przez 2 dni nie była czynna szkoła, wolne niestety musiały mieć dzieci. MPWiK to dokończyło. No były pretensje mieszkańców, ja rozumiem, że nie ma wody, nie ma beczkowozów. Beczkowozy, no dostawca wody powinien zapewnić. Jeżeli to jest sieć podwyższonego ciśnienia, jeżeli jest taka potrzeba i będziemy wiedzieli, że to będzie trwało dosyć długo, wtedy jako spółdzielnia no, staramy się zagwarantować w jakiś sposób. Chociaż tutaj niedaleko mamy przecież studnię oligoceńską przy Raginisa i Borowego. Co prawda jest czynna w godzinach, no bodajże 7:20. To są takie godziny dla wielu mieszkańców są to dogodne godziny, ale część może później wracać i wtedy nie ma wody, ale niestety to nie zależy od nas, tylko to jest pod opieką Urzędu Dzielnicy naszego Bemowo.
Panie kierowniku, ja to od razu dopytam, bo też się pojawiły takie komentarze ze strony mieszkańców po awariach różnego rodzaju dotyczące właśnie zaworów. Czy na przykład w danym miejscu przy budynku nie można ich zakręcić, żeby inni mieszkańcy mogli z tej wody korzystać i w jakim one są stanie, czy na przykład jest to sprawdzane, jak sytuacja tutaj w tym zakresie wygląda?
Jeżeli mówimy o naszej sieci, prawda, bo sieć MPWiK, no to nie odpowiadamy za to, co się tam dzieje, natomiast nasza sieć podwyższonego ciśnienia, która doprowadza do wysokich budynków z hydroforni wodę. Jest to sieć, jesteśmy tutaj na terenie, gdzie jest w pobliżu hydrofornia tak zwana H5 przy ulicy Wyki. Jest to sieć, która już od paru lat, od 22 roku tutaj dyskutujemy na ten temat z mieszkańcami, że o jej wymianie, ponieważ i te zawory, no powiedzmy, są to zasuwy, które są takie główne na sieci, one no już coraz mniej sprawne są, często nie zamykają. Trzeba zamknąć całą hydrofornię, żeby awarię usunąć doprowadzającą wodę do powiedzmy jednego czy dwóch budynków. Ale tutaj w porozumieniu z komitetami, z mieszkańcami także istnieje inna perspektywa i to w zasadzie przeważyło, że nie wymieniamy teraz, nie ma w planie nawet wymiany, ponieważ jest tendencja do przełączania się bezpośrednio wysokich budynków do sieci MPWiK, bo będzie istniała taka możliwość, niestety dopiero po 2029 roku, ponieważ w planie wodociągów jest w 2029 roku modernizacja całej magistrali, zwiększenie średnicy rur, większy dostawa wody, żeby można było tą wodę rozdzielić do większej ilości budynków, nie tylko do niskich, ale także do wysokich. To się wiąże z różnymi kosztami, chociażby no, mała hydrofornia w każdym wysokim budynku, etc., etc., etc. Ale to na inny czas jest ten temat. I tutaj jest no, jedno pozytywne w tym wszystkim, w tym negatywie dosyć dużym, że za tę wodę, która ucieka i tutaj z sieci ciepłowniczej i z sieci MPWiK, no mieszkańcy nie płacą, ponieważ to nie rzutuje na wskazania liczników w ich budynkach. Każda awaria, która jest ze strony Veolii czy MPWiK, dociera do administracji zawiadomienie, że będą wyłączenia i od razu wzory ogłoszeń, gdzie wpisujemy i są na klatkach schodowych. No, innej formy do tej pory nie praktykowaliśmy. Tutaj, no nie wiem, czy może będą praktykowane formą mailową może, czy inną. No i dla ułatwienia sprawy, no może zastanowimy się i spróbujemy to zrealizować. I teraz tylko jeszcze jedna taka uwaga. Jeżeli Państwo zauważycie jakiś wyciek wody, niekontrolowany nazwijmy to, lub właśnie mocne się parowanie, no to Veolia Warszawa, prawda, bo centralne, zewnętrzne, ale wyciek wody, no jest firma do tak zwanej pogotowie instalacji zewnętrznych, szczególnie właśnie tego typu awarii, gdzie należy zadzwonić. Na każdej klatce są Numery telefonów, już nie pamiętam, są 3 telefony podane, 2 komórkowe i jeden stacjonarny. I należy zadzwonić, nieważne czy to jest nasza sieć, czy MPWiK, bo to firma przyjedzie i zlokalizuje i powie, nie, to nie jest podwyższone ciśnienie, to jest MPWiK i wtedy oni powinni i to zrobią, zadzwonią do MPWiK i zgłoszą, jeżeli to będzie dużo poza godzinami pracy administracji. Jeżeli nie, to bezpośrednio do administracji, my będziemy wtedy szybko reagować.
Panie kierowniku, na zakończenie jeszcze takie pytanie. Jeśli chodzi o te dwie awarie, które teraz występują na terenie osiedla numer 3, to proszę powiedzieć, jak właśnie wyglądają obecnie działania i jaki to ma wpływ ogólnie na mieszkańców, bo widzimy, że tutaj jest strefa wyłączona, jak rozumiem w tym drugim miejscu również. Do kiedy taka sytuacja może potrwać, jak to wygląda?
Jeszcze nie mamy żadnej informacji, nawet sprawdzaliśmy, czy mailowo do nas dotarła, bo od razu jak tylko cokolwiek Veolia wie konkretnego, to do nas przysyła. Jeszcze nie dostaliśmy takiej informacji, do kiedy będzie taka właśnie tutaj, no nazwijmy to, rozkopanie i kiedy będzie, bo będzie musiało być wyłączenie ogrzewania w mieszkaniach i ciepłej wody nie będzie. Dopiero pewno jak nam przyślą, no to będziemy na ten temat tutaj starali się poinformować o tym wszystkich mieszkańców poprzez, no wiadomo, tak jak powiedziałem, ogłoszenia na klatkach schodowych. Poza tym, no cóż, no oby nam było ciepło i żeby woda <laughs> była cały czas, żeby już ta zima troszeczkę nam odpuściła.
Bardzo dziękuję za wypowiedź.
Dziękuję pięknie.
W ostatnich dniach mieszkańcy kilku nieruchomości należących do Spółdzielni Mieszkaniowej Górczewska zwracali uwagę na intensywny zapach chloru w wodzie. Jak relacjonowali, sytuacja taka dotyczyła budynków przy ulicy Czumy, Koszuta, Szwankowskiego oraz Irzykowskiego. Sprawę zgłosiliśmy do Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji, prosząc o wyjaśnienie takiego stanu rzeczy oraz informację, czy woda jest bezpieczna i zdatna do spożycia. W odpowiedzi MPWiK zapewnia, że wszystkie obowiązujące normy jakości wody są zachowane, a woda spełnia wymagania sanitarne i może być bezpiecznie używana przez mieszkańców.
Przede wszystkim zapewniam, że wszystkie parametry wody w sieci są utrzymane, a to oznacza, że woda jest bezpieczna do picia. Wyjaśniam też, że ta zaobserwowana przez mieszkańców sytuacja jest związana z niskimi temperaturami wody w sieci, co przełożyło się na wolniejsze zużywanie dezynfektanta, który stosujemy do uzdatniania wody. Przez co może być on też bardziej wyczuwalny. I przy tym zaznaczam, że zawartość tego dezynfektanta w wodzie utrzymuje się na poziomie niskim i spełnia normy zawarte w rozporządzeniu Ministra Zdrowia z 7 grudnia 2017 roku w sprawie jakości wody przeznaczonej do spożycia przez ludzi. Ta norma to jest 0,3 mg na litr w kranie u konsumenta.
Procesy technologiczne wody prowadzone są w taki sposób, aby stosownie do temperatur zarówno w sezonie letnim, jak i zimowym, a tutaj zwracam uwagę, że w tym roku ten sezon charakteryzuje się wyjątkowo niskimi temperaturami wody i powietrza, i żeby w tym zakresie reagować na bieżąco. W związku z tym potwierdzam, że dawki dezynfektanta stosowane w temperaturach niskich periodycznie są zwiększane w celu jej właściwego zabezpieczenia. To tak, aby woda odpowiadała wszystkim normom prawnym. I tutaj należy zaznaczyć, że jest to proces ogólnie stosowany. Ten inny zapach wody nie wpływa na jej wartość i jakość, które są utrzymane i bezpieczne. Podwyższona wyczuwalność zapachu dezynfektanta będzie stopniowo ustępować wraz ze wzrostem temperatury ujmowanej wody. Jednocześnie zapewniam, że na każdym etapie uzdatniania i dystrybucji wody są prowadzone badania jakości zgodnie z obowiązującymi wymogami wspomnianego rozporządzenia ministra zdrowia. Chcę też uspokoić mieszkańców i zapewnić, że dostarczana woda jest bezpieczna do spożycia i spełnia wszystkie wymagania jakościowe.
5 lutego odbyło się spotkanie Komisji Inwestycji Urzędu Dzielnicy Bemowo z udziałem przedstawicieli Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Głównym tematem rozmów była trasa S7 na bemowskim odcinku. Drugą ważną kwestią było omówienie założeń projektu Strategia Warszawa 2040 w kontekście przyszłości Jelonek. Szczegóły przedstawiła pani Marta Sylwestrzak, radna dzielnicy Bemowo, mieszkanka osiedla Górczewska.
W zeszły czwartek odbyła się bardzo długa komisja inwestycji Ładu Przestrzennego. Przede wszystkim rozmawialiśmy o zbliżającej się już powoli budowie trasy S7 na Bemowie i utrudnieniach, które będzie na pewno powodować dla wszystkich mieszkańców. Jest sporo wątpliwości, zagrożenia też czy utrudnień, czy stabilności bloków, czy hałasu, także tam jest bardzo dużo kwestii do omówienia i oczywiście działkowcy, którzy boją się o utratę swoich działek. Rozmawialiśmy również o strategii 2040 i planie dla Warszawy. Komisja zgłosiła swoje uwagi do tego planu. Między innymi sprzeciwiła się dogęszczaniu naszych tutaj ulic na Jelonkach Północnych, ale również na Jelonkach Południowych. Plan zakładał większą gęstość zabudowy i wyższe bloki niż do tej pory mamy, nawet kilkakrotnie. Oczywiście to nie jest to same, co budowa tych bloków, ale daje taką furtkę w przyszłości, żeby ktoś zainteresował się terenem i te bloki powciskał, a jestem pewna, że nikt od nas sąsiadów tutaj ze spółdzielni nie jest tym zainteresowany, żeby zabierać na przykład tereny zielone. Komisja zgłosiła oczywiście swoje uwagi, sprzeciwiające się temu. Również sugerowaliśmy, żeby wykorzystać działkę obok Batalionów Chłopskich, wolną działkę albo jako teren zielony z usługami, ewentualnie można tam funkcje publiczne zainstalować. Na pewno nie interesują nas kolejne bloki w tym rejonie, na Chrzanowie też już wystarczy, a i nasz Park Górczewska pęka w szwach.
Proszę powiedzieć, kto może w takich spotkaniach uczestniczyć i czy trzeba wcześniej zgłaszać swoją chęć udziału?
Na komisję zapraszamy oczywiście wszystkich mieszkańców. Warto jest zgłosić swój udział przewodniczącemu lub przewodniczącej, dlatego że potem ta osoba zaprasza osoby merytoryczne, które odpowiedzą na pytania mieszkańców. Nie zawsze wszyscy są burmistrzowie na tych spotkaniach, więc jeżeli ma się konkretną sprawę do omówienia, to warto, ale oczywiście zapraszamy nawet bez uprzedzenia.
To ważna informacja, która pokazuje, że każdy mieszkaniec ma możliwość uczestniczenia w spotkaniach i realnego wpływu na sprawy swojej dzielnicy. W drugiej połowie lutego na naszej antenie pojawi się wywiad z burmistrzem dzielnicy Bemowo Grzegorzem Kucą. Porozmawiamy o rozwoju dzielnicy, bieżących inwestycjach i sprawach ważnych dla mieszkańców. A może to właśnie Państwo macie pytanie do burmistrza? Zachęcamy do kontaktu, czekamy na nie pod numerem telefonu oraz adresem mailowym naszej redakcji. W związku z licznymi sygnałami od mieszkańców dotyczącymi konstrukcji znajdującej się na rogu ulic Klemensiewicza i Górczewskiej, przekazaliśmy zapytanie do odpowiedniego działu Spółdzielni Mieszkaniowej Górczewska. Sprawa jest w toku, zależy nam na rzetelnych informacjach, dlatego czekamy na wyjaśnienie w tej sprawie. Wiemy, że temat budzi emocje i pytania, dlatego w kolejnym programie informacyjnym wracamy z konkretną odpowiedzią i wyjaśnieniami. Naszym widzom dziękujemy za czujność i wszystkie zgłoszenia. Dzięki nim możemy reagować szybciej i skuteczniej. Popołudnie 10 lutego w klubie seniora upłynęło w miłej atmosferze. Wszystko za sprawą wydarzenia zorganizowanego z okazji Dnia Babci i Dziadka. Na scenie wystąpiły dzieci z przedszkola nr 222 Smyki Zwyki. Seniorzy byli zachwyceni występem małych artystów, a niebawem w klubie odbędą się kolejne ciekawe inicjatywy. Do udziału w wydarzeniach zaprasza kierownik klubu pani Elżbieta Michałowska.
Serdecznie zapraszam na najbliższe wydarzenia, które odbędą się w Klubie Seniora przy ulicy Karabeli 1 16 lutego o godzinie 18 na warsztaty plastyczne. Będziemy wykonywali kwiatowe zakładki do książek. 24 lutego o godzinie 16 będzie w ramach cyklu spotkanie z lekarzem kolejne takie spotkanie, a tematem będzie zarządzanie stresem i kłopoty z bezsennością. Ciekawy temat, interesujący seniorów, wyszedł właśnie od seniorów taka propozycja. Serdecznie wszystkich zapraszam.
Zapraszamy Państwa do udziału w wydarzeniach organizowanych w osiedlowych klubach. Przypominamy, że wszelkie informacje i harmonogram zajęć dostępny jest na stronie internetowej Spółdzielni Mieszkaniowej Górczewska w zakładce Kluby. Szanowni Państwo, i to wszystko, co na dziś przygotowaliśmy w programie informacyjnym. Ja dziękuję za uwagę i zachęcam Państwa do oglądania naszych kolejnych programów.